Tą kokardkę.
Czaruj! Czaruj, kto? Ale się przygląda Nastasia.
Czarus. No. Co to?
Kto to jest?
Andrzej powiedział, że to jest dziecko, które przyszło na świat z modną fryzurą.
<laughs>
Czy będziesz je rozmrażać?
Na TV7.
Podwójne reklamówce.
TV7 masz.
No, gdzieś jest, ale
A, nie wiem na pewno.
ja nawet nie używam praktycznie. Zawsze
Tam są zawsze westerny.
I tam ci przyniosłam tej sałatki. Tylko wiesz co? Ja ją próbowałam, ale wcześniej spróbowałam tabasco i tak mi język piekł. <laughs> Nie wiem, czy tam albo za dużo, bo potem próbowałam, to mnie się wydawało, że wystarczy. Piotrek...
Dwa są.
No nic.
To będziesz dopiero otwierać?
I tu są dwa.
Słucham?
Nie szkoda otwierać?
Co ty? A ile to będzie stało? Zobacz, ile tego stoi. Nie ma nigdy okazji, żeby cokolwiek otworzyć. Jest tego nazbierane jak u głupich jakichś.
To tego nikt nie pije, tylko ja. Ja sam tego nie będę pił.
Ja kiedyś to też ciągłem, ale to będzie kolaż. Ja
Dawidek! Ciocio! A ciocio!
nie wiem skąd te głosy.
Za krawat gościa. Chodźcie, tu mam.
On nie zwraca na niego uwagi wcale.
Bo on się boi go.
Boi się go, wiesz. O, widzisz już.
Dobra, starczy, zostaw.